Cześć i uszanowanie. Witajcie ponownie, Kamil z tej strony, witam na kanale Nie Stój w Korkach. Dzisiaj z racji czasu, w którym nagrywam, czyli przedświątecznych zakupów, zrobimy to, co najlepiej klika się ostatnimi czasy na polskim YouTubie, czyli zestawienia gadżetów. W moim konkretnym przypadku dla motocyklistów. Dodatkowo będą to takie akcesoria, które mam nadzieję będą cenowo sensowne, które będą głównie pasowały właśnie do motocykli, o których głównie traktujemy na tym kanale, ale też niekoniecznie w sensie, że tylko do marek Romet czy Zipp będą pasowały do szeregu sprzętów. No generalnie ma być pomysł na prezent, to mam nadzieję, że taki pomysł w taki czy inny sposób podrzucę. Zaczynamy.
Ain't nobody perfect. Ain't nobody perfect.
Nie bez powodu usiadłem sobie koło softchoppera, ponieważ na tym motocyklu aktualnie zamontowane są dwa takie elementy, które wydaje mi się każdy motocyklista pewnie będzie potrzebował. Jeden na pewno. Sakwy boczne na przykład. Nie potrzebują jakoś specjalnie stelaży w większości motocykli. Łatwo możemy je zamontować, zarzucić na motocykl, zdjąć je, jeśli nie będą potrzebne. W przeciwieństwie do plastikowych kufrów nie tłucze nam się nic w środku. Naprawdę fajne rozwiązanie, a potrzebne niejednokrotnie, bo wiadomo, a nie tylko po mieście się jeździ, ale jak się wylatuje gdzieś dalej, zawsze warto jest coś schować, coś ze sobą zabrać na jakiś zlocik, na przykład krótki, krótki wyjazd. No to przestrzeń bagażowa może nam się przydać. Na 125, na dużo większą maszynę. Sprzęt, który generalnie Wam pokazuję, jest dostępny ogólnie w sieci Promotocykle i na tym się bazuje, dlatego takie marki znajdziecie, oczywiście szukając w internecie możecie znaleźć sobie inne adekwatne rozwiązania. Idąc dalej, akcesorium w granicach 250 zł. Są to gmole uniwersalne. Jeśli posiadacie motocykl klasy 125, 250, ale z taką właśnie ramą tutaj przechodzącą prostą z przodu, to te uniwersalne gmole na pewno się przydadzą, na pewno będą pasowały. Czemu gmole są ważne? Pierwsza rzecz, kwestie estetyczne, zwłaszcza jeśli znajdziecie wersję chromowaną, to będzie ładnie to wyglądało na takim soft chopperku czy w ogóle chopperze. To co najistotniejsze, kwestia bezpieczeństwa, bo przy upadku ochraniamy motocykl, zbiornik, silnik. Kolejna rzecz, możemy tu zamontować jakieś light bary, dodatkowe oświetlenie, także kilka fajnych funkcji, ale przede wszystkim ta bezpieczeństwa myślę, że jest nieodłączna. 2,5 stówki można wydać na takie coś, a ochronić się przed wydatkiem przy wypadku uślizgu, ślizgu na konkretną kwotę. Także Myślę, że Gmole bardzo ciekawa, przydatna rzecz. Spokojnie zamontujemy to do Rometa K125, Z125, ZK125, ZXT, Zipa Nekena, Softchoppera. No generalnie masy motocykli właśnie tutaj z tą pojedynczą rurą z przodu. O, do Zippa VZ5 na przykład. Tam też udało mi się zamontować te gmole, bardzo fajnie pasowały do takiego adventure'a jak znalazł. Także gmole uniwersalne w linkach pod filmem też się znajdą. Kolejnym fajnym gadżetem szyby uniwersalne. Koszt od 50 zł w górę, to już zależy też od motocykla. Ochrona przeciwwiatrowa to raz, na dłuższych odcinkach drogi bardzo fajne rozwiązanie. Cisza w kasku, no bo jakby dobrze ustawiona szyba, dobrze dobrana na wysokość powoduje, że cały opór powietrza zdejmujemy z klatki piersiowej i kasku. Powietrze jest wzbijane ponad kask, także jedzie nam się ciszej, wygodniej, odczujemy na dłuższych odcinkach drogi. No i oczywiście wiatr i deszcz, który opływa, jest rozbijany przez szybę, a niekoniecznie dociera właśnie na nasz tułów czy na nasz kask, także przydaje się zdecydowanie poza sezonem, ale i w sezonie, tak jak mówiłem, na dłuższe wypady też jest bardzo przydatna sprawa. To następne. No to może przejdźmy do akcesorium, bez którego żaden motocyklista legalnie nie może jeździć po drogach publicznych, czyli kaski. Kaski, no jakby nie było, są dość drogim wydatkiem, ale mam rozwiązanie, które nie rujnuje portfela, ma wszystkie niezbędne certyfikaty i homologacje, także możemy legalnie tym jeździć na drogach, nie bojąc się, że jeśli odpukać coś się zdarzy, to kask się potłucze, rozbije na elementy pierwsze. Grupa kasków marki Axis. Nie będę pokazywał wszystkich kasków dostępnych jakby od Axisa, ponieważ zeszłoby się za długo, a to miał być krótki filmik z pomysłami na prezent. Niemniej jednak, dlaczego właśnie Axis? Bo cenowo jest on naprawdę przyzwoity, dodatkowo naprawdę jest dobra jakość wykonania. Dla przykładu, kask Axis Wolf DS. Kolorystyka, tak na dobrą sprawę, jak widzicie na załączonym obrazku, dowolna. Ten fluorescencyjny, bardzo modny ostatnimi czasy kask. Co ma fajnego? Raz, że jest to kask endurowy. Powinienem powiedzieć raczej, że jest to kask turystyczny, adventure'owy, jak zwał, tak zwał. Co jest fajnego w nim? Ta dłuższa szczęka, w związku z tym mamy tutaj więcej miejsca na oddychanie, co się sprawdza właśnie w terenie, zwłaszcza, ale generalnie na co dzień zdecydowanie jest to fajniejszy kask, dużo łatwiej jest dopasować głowę właśnie do tego kasku, żeby mieć dużo miejsca. Tutaj w szczęce, jako że jest wysunięta dalej, możemy zastosować praktycznie każdy mikrofon z interkomu i zostaje też dużo miejsca potem na użytkowanie. Wyściółki, które są wyjmowane, możemy sobie je wyprać, możemy je kupić nowe. Mamy szybę centralną, która nam chroni nas właśnie od wiatru, od warunków atmosferycznych. Mamy też blendę przeciwsłoneczną. To jest akcesorium, które moim zdaniem jest obowiązkowe w kasku, zwłaszcza dla okularników, bo jeśli nie macie progresywnych szkieł, które się same ściemniają i tak dalej, no to tutaj blenda jak najbardziej się przyda. Duża szyba, więc duże pole widzenia, wszystko będziemy widzieli, a daszek nam zasłoni słońce skutecznie na pewno niż jedna blenda. Także ten konkretnie w tym malowaniu 460 zł. Jeśli wybierzecie biały albo cały czarny, będzie kosztował 430 bodajże. Jest blenda tutaj jeszcze przeciwwiatrowa, to też wycisza nam dodatkowo kask. Szybę możemy zdjąć, możemy założyć gogle i wykorzystywać go jako kask endurowy. Możemy dołożyć pinlocka, więc jest naprawdę bardzo fajny, uniwersalny kask hiszpańskiej marki. Także polecam. Kolejna rzecz, bez której moim zdaniem nie można się obejść, na pewno jako prezent odpowiedni cenowo, nie za drogi, będą rękawice, bez których też moim zdaniem się nie powinno jeździć, bo każdy upadek to jest zabezpieczenie naszych rąk, nimi się podpieramy w pierwszej kolejności. Poza tym jadąc z pewną prędkością, powietrze, które opływa nam ręce, powoduje wysuszanie skóry, jakieś owady, kamyczki i tak dalej, wszystko odbijają rękawice. W zimowych warunkach, tak jak teraz, rękawice zimowe 114 zł, Oxford, Spartan, fajne, ciepłe, fajne rękawice, dobrze się sprawują w takich warunkach. Ewentualnie bardzo fajna firma Moto ID, to jest generalnie grupa Seka, dość droga półka cenowa. Moto ID są takimi bardziej budżetowymi. Mamy perforowane, mamy w pełni skórzane rękawiczki, krótkie, takie bardziej miejskie, na wakacje jak znalazł. Cena około 140 zł, naprawdę bardzo fajne rozwiązanie, polecam. Na gorsze warunki pogodowe też warto zakupić tani stosunkowo patent pas nerkowy. Tania rzecz, a cieszy, zwłaszcza przy krótkich kurtkach miejskich. Pas nerkowy zabezpiecza odcinek lędźwiowy, nerki, żeby nie przeziębić się, nie przewiać, a co za tym idzie, cieszyć się jazdą na motocyklu, a nie chorować w trakcie sezonu. Także też dobry akcesorium. Jak już mówiłem o kasku i jeszcze mówiłem o kasku turystycznym, to takim turystycznym, fajnym akcentem, który warto byłoby się wyposażyć, interkom. W moim przypadku mam tutaj pod ręką produkt Twins. Czemu warto zakupić interkoma? Ponieważ, no cóż, jeśli macie motocykl głównie do jazdy po mieście, wiecie, jedziecie gdzieś tam po mieście, załatwiacie sprawy, jest telefon i teraz klops. Trzeba się zatrzymać, zdjąć rękawice, wyjąć ten telefon gdzieś tam z kieszeni i zacząć rozmawiać, jeszcze zdjąć kask, położyć go gdzieś. Interkom parujemy z telefonem, montujemy go w kasku. Większość kasków Axisy mają na to miejsce dedykowane i możemy gadać już przez telefon. Możemy słuchać dyrektyw przekazywanych nam przez nawigację z telefonu. Możemy tutaj podłączyć w tym konkretnym przypadku Twinsa dwa urządzenia. W przypadku tego droższego ten kosztuje 50 zł. W przypadku droższego rozwiązania, czyli Twins D3, tutaj mamy możliwość jeszcze parowania się z innymi interkomami, w związku z tym, jeśli mamy pasażera z takim systemem, bez problemu możemy się sparować i rozmawiać sobie w kaskach, a nie drzeć się tylko na światłach, czy tam jak się zatrzymamy. Także interkom nie tylko bezpieczeństwo, bo nie skupiamy się na tym, że telefon gdzieś tam dzwoni i zaraz jakaś podchwytliwa sytuacja. Dwa, wygoda, komfort użytkowania, no bo czy muzykę możemy sobie puścić, czy właśnie nawigacji słuchać na bieżąco. Dobre rozwiązanie, a nie tak strasznie drogie. Na prezent myślę, że bardzo fajne. Na pewno każdemu motocykliście się przyda w taki czy inny sposób. No, to jedziemy dalej. Kolejna rzecz, znowu kwestie bagażowe. Natomiast w przeciwieństwie do sak, których możemy pomieścić troszkę bagażu na jakiś dłuższy wypad, to czasami jest potrzebny nam taki bagaż na szybko, tak? Znaczy bagaż, ciężko powiedzieć, takie drobiazgi, które zawsze ze sobą warto mieć pod ręką. Właśnie telefon, nie wiem, portfel, kluczyki, kwitek parkingowy, czy też taki na autostradę. Nie zawsze ciuchy mają tak dobre kieszenie jakby dostępne, tak jak, nie wiem, kurtki turystyczne. Czasami jedziemy w mieszczuchach, ewentualnie w skórach, w kombinezonach całych. Wtedy z pomocą przychodzi nam taka sakiewka biodrowa, montowana właśnie na biodrze. Prosty, szybki dostęp do wszystkich najpotrzebniejszych nam rzeczy. Mała rzecz, a naprawdę cieszy, ułatwia życie przy codziennym użytkowaniu motocykla. Zdecydowanie polecam. Dobra, i tak na dobrą sprawę to chyba tak pokrótce wszystko, co chciałem Wam przedstawić, tak naprawdę bardzo, bardzo pokrótce. Natomiast miały być pomysły na prezenty, no to mniej więcej pokazałem Wam pomysły na prezenty. Wszystkie te, które pokazywałem dzisiaj, jak pochodzą z sieci Promotocykle. Coraz więcej takich salonów jest, więc sprawdźcie sobie, może jest niedaleko od Was. Teraz często są jakieś promocje, więc warto zajrzeć, warto sprawdzić, co tutaj mają. Także, żeby nie było za długo, kończę dzisiaj nagrywanie. Dzięki za oglądanie, dzięki za wysłuchanie. Mam nadzieję, że coś pomogłem.